Ospanno, Ospanno!
Ej stary, nigdy nie sądziłem, że wejdę widzowi do ryja. Cześć widzu, witam cię serdecznie na moim kanale i dzisiaj wbijam na Ome T V. Nigdy nie sądziłem, że wejdę na Ome T V, ale ostatnio piszecie dość często: Ospek, wiesz w ogóle, co to jest Ome T V? Tak, wiem, gada się tam z wami i dzisiaj wbijam tam dla was i nie wiem, czego się spodziewać. Dlatego nie mam oczekiwań, mogę robić wszystko. Zobaczmy, co się robi na Ome T V w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, widzowie. Ej, pizza ci się zjarała!
No spokojnie.
Wiemy, wiemy, wiemy.
A ja nie mam nic, kurwa.
Jest na później masa, stary.
Sigma. Czekam na odcinek.
Dobrze, będzie dzisiaj.
Nie, będzie, będę oglądał.
<laughs> Czy w siódmej klasie gra się w G T A pięć?
Oczywiście, na każdej lekcji.
A, a grałaś kiedyś w G T A pięć stopami?
O kurwa, ospanno.
Siema.
Pierdolisz, że to ty, ja fan. Co ty tu robisz?
Pytam ludzi o G T A pięć. Na razie to mam ciekawych ludzi i kilka nieciekawych ludzi.
Będzie dzisiaj The Hills?
Będzie.
To nie mogę się doczekać. Dobra, lecę dalej.
Na razie.
O, ospanno!
Czekaj, ty jesteś z Grove Street!
A jak?
Dobrze, ej, masz głos jak taki jeden gościu, który z nami nagrywał.
Da.
<laughs> Cześć.
Yo.
Witam.
Ile masz lat? Dużo.
Dokładnie, dużo. Przynajmniej mogę grać w G T A, bo jestem pełnoletni, a wy gracie w G T A?
Nie. No nie.
Nie grałyście nawet chwilkę w G T A?
Uczestniczyłam w tym mentalnie. Znam inne ciekawe gry.
Jakie?
Nie wiem, The Last of Us, inne takie.
Pop Simulator.
Czekaj.
Byłam gównem.
Czekaj. Ja myślę, że koleżanka ma spore doświadczenie, jeżeli chodzi o gaming i na pewno byłaby dobra w takim sprawnych odpowiedziach, które wymagają trochę bardziej myślenia.
O, to nie, to nie.
Czy jak rozjechałem babę w G T A, to powinienem zadzwonić do swojej prawdziwej?
Nie.
Czy to dziwne, że codziennie rano mówię dzień dobry swojemu samochodowi w G T A pięć?
Nie. To jedyne samochody, jakie masz mieć, nie? No na prawdziwe takie się
Nie no, of course. Ja w ogóle tego, wiesz, jakby nie neguję. No, ja jestem trochę nieudacznikiem w swoim życiu, więc...
Nie martw się, my też.
Dzień dobry, dzień dobry.
No hej.
Ja panu zadam takie jedno pytanie, okej?
A jakie pytanie, że co? W czym gustujesz?
Podam panu dźwięk, a pan spróbuje odgadnąć, jaki to jest samochód z G T A.
Mm, w czym gustujesz?
To, to był akurat Faggio. Scooter.
No.
Kamil, o Ka Kamilo, where are you from?
Ej, ospanno! No, to jest ospanno!
Not really. Where are you from?
No, wygoogluj se.
Um, where are you from? Are you Polish?
Tak, jest.
Not even the same. I'm not Polish. <laughs>
Siema.
Hej!
O kuźwa, ospanno.
Skoro policja w G T A zapomina o twoich zbrodniach w ciągu pięciu minut, to czy nie tak działa właśnie nasz internet?
No. Sądzę, że nie.
A zapominamy.
A co zapominamy?
Dużo rzeczy złych.
No w sumie masz rację.
Myślisz, że to wszystko to symulacja?
Wiesz co, to zależy od mojego stanu.
Ja raz patrzyłem pięć minut w ocean w G T A i się popłakałem na przykład.
Czemu?
Bo to było takie piękne.
Ja nie mam oceanu u siebie. Myślisz, że w G T A można zakochać się w helikopterze?
No. Bojowym tak.
A myślisz, że jak zabijesz N P C ta w G T A, to jego rodzina dostaje odszkodowanie od Rockstara? A myślisz, że G T A to jest jakby próba przekazania nam reinkarnacji, że jednak istnieje? No bo według reinkarnacji to twoja jest wędrówka dusz i twoje ciało jakby umierasz, ale twoja dusza jakby zdobywa doświadczenia i się odradzasz. I to nazywa się wędrów, wędrówką dusz, co nie? W G T A na przykład i w takich innych grach to jest jakiś przyspieszony proces, jak się respisz, czy może jednak jest na odwrót?
Wolałbym nie próbować.
Hejka.
Hejka, naklejka.
Jesteś może streamerem?
Nie.
Okej, a nagrywasz coś na ten, na internet?
Teraz jestem ankieterem. Zbieram informacje odnośnie... A. Ile powinna mieć pikseli postać, żeby się w niej zakochać?
No jak najwięcej.
No.
W jakich miejscach powinno być najwięcej pikseli?
Twarzy.
Chyba tak.
No.
I dłonie.
To jest ciekawe.
Sekta, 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 sekta.
Szczęść Boże, what's that mean?
God bless you.
Do you know um Polish G T A five YouTuber um Kaluch?
Kaluch!
He's good, yeah? We watching Kaluch in U K as well.
Mm.
We do love Kaluch, really, honestly. Dzień dobry, dziewczyny.
Kurde, dalej mam nierówny ten przedziałek, dobra.
Mówię ci, jak spierdalaj, to spierdalaj.
G T A sześć będziesz mogła spierdalać przed psami dziesięć razy dziennie na przykład.
Siema!
Siema!
O kur... przepieczony.
Zostałeś wylosowany przez ten czat, żeby ze mną porozmawiać o G T A.
Dobra.
Twoja ulubiona postać z G T A.
Franklin.
Czemu?
No bo jest fajny. Dużo fajnych misji, gra się nim fajnie.
A. Oglądasz moje filmy?
No chłopie, ja cię subskrybuję na telefonie.
To na telefonie.
No i też na laptopie. Chłopie, ja bym tak chciał wystąpić na twoim odcinku albo na Kalucha.
Musiałbyś zaśpiewać piosenkę o Dwayne Hillu.
Chłopie, to jednak nie, bo ja nie umiem śpiewać.
Ja bym chciał najbardziej z gośćmi pogadać. Takimi, wiecie, o.
Siema, ja jestem twoim fanem.
Kurde, dobrze, ale grasz w G T A, tak?
No, co mi gram.
Jaką postacią z G T A chciałbyś być?
Nie no, oczywiście, że Dwayne.
Jeserski!
Ej, ty wiesz, jaki ty masz głos jak Ospanno?
Nie. Są badania prowadzone w Stanach Zjednoczonych przez Rockstar Games generalnie, jest jakby taki komitet powołany. Yy... <laughs> Co tak patrzysz? Myślisz, że cię troluję, co? Który bada jakby wpływ G T A na umiejętności kierowców, stary. Autentycznie, mówię ci.
Trzymaj się, elo.
Sigma.
<laughs> Sigma.
Mamo! Ospanno, czekaj, weź mnie dodaj do odcinka, proszę. Ja znowu szukałem, ja ciągle dawałam następny, następny, aż się nie znajdę.
Myślę, że ty sobie zapewniłeś, stary, cokolwiek.
Dzięki. Subskrybujcie kanał Ospanno i lajkujcie.
Dzień dobry. Bieg fabryka, fabrykanta.
No, z Łodzi. Co ty robisz na Ome?
Co ty masz za dziary?
A nie, długopisem sobie rysowałem.
Dobrze, drill.
E, koleżanka trochę nie, nie lubi nie, roz, nie lubi rozmawiać.
A, to cześć.
Mega nieśmieszne to było. A Julka, znalazłam ci kandydata na męża.
O Boże, no a ja nie mogę mieć żadnej żony.
Cicho.
O kurde. Tata.
To nie tata.
Poważnie ci mówię, szkoda, że mojego ojca używasz.
To swój ojciec?
dwadzieścia pięć lat temu zaginął w jakiejś misji.
Boże, a byli jeszcze inni do wyboru, zobacz, taki.
O Boże, nie, to on już po lifcie.
Czekajcie! Czekajcie. Ty nie grałeś z Kaluchem w jakieś gry?
Nie gram w żadne gry.
Jak nie? Wyglądasz tak samo jak ten.
Dobra, ale nie, nie patrz w telefon.
Grałeś z Kaluchem w Minecrafta i wybudowaliście takie domki w wiosce. <laughs> Mówię wam! On wygląda jeden do jeden jak Ospanno, mówię wam. Jaki masz kolor oczu? Oprócz trochę twarz jakby profilem, no tak w bok.
Na razie dziewczyny, dziękuję, pozdrawiam.
No, pa, pa.
Elo. Cześć.
Zrobisz salto?
Siemano.
Siemano.
Ty jesteś youtuberem jakimś?
Ale masz Travisa, opie.
A, no.
Yo, kogo tam jeszcze masz? Co ty tam masz?
Savage jeszcze.
Kogo jeszcze słuchasz?
No jak Taga jeszcze.
O, Tager w Polsce, nie?
Dobra, ty jesteś youtuberem jakimś?
Nie no, co ty?
Dobra, na razie.
<laughs> Siema.
Ospanno! Jak tam się czujesz?
Co tam?
Co ma być?
Jajco.
Bardzo śmieszne.
<laughs> Śmiejesz się jak Bruno, Bruno też tak robi.
No bo to jest fajne, takie śmianie się.
Szukam ciekawych rzeczy, no.
Tu nie ma ciekawych rzeczy, oprócz, no, dziewczyn. Chyba nie zajmuję ci czasu, bo też się troszkę śpieszę, szukam kogoś.
<laughs> Szukaj dziewczyny.
O, to ten, jak on się nazywał? O, Ostrano, Ospanno, Ospanno, Ospanno.
<laughs> Ej, co tam takie jasno?
Aj, oj, aj.
Co ty, opie, gdzie ty jesteś?
Ja w Ameryce jestem.
Co ty gadasz?
No w tym, kurwa, Wisconsin, yeah, you know what I'm saying, yeah.
I co tam robisz?
Szlugi, dragi, dziki, wiesz o co chodzi, yeah, you know what I'm saying, bracie.
Życie gangstera.
A co ty masz streama?
Nie, nie, nie.
No i, no i to sztywno tam. Wolny czas. Czaję, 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 czaję.
No.
Czaję, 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 czaję. A co ty tam ostatnio nagrywasz?
Ej.
Ej?
Koleżanka się mnie zapytała, co to znaczy k k. Nie wiem, co to jest po prostu.
Uczysz się scenariusza na The Hillsy. Ja rozumiem, ciężkie to jest.
Yo, you are YouTuber?
Where you from?
Tunisia.
Grecia.
You are streamer?
No.
YouTuber?
No.
What?
What you doing on Polish Ome T V? You're looking for Polish girl, isn't it?
Nah.
Ah, yeah, bruv.
Your uh, girls are uh, not very beautiful.
Really? Polish girls not even beautiful. Alright.
Stary, jaką ty masz dojebaną kamerkę.
Jo, ej Boże, koleżanka aż zamarła, co jest?
Uuu, siema, Ospanno.
Jo, ale masz lamę.
Ej, serio, Ospanno?
Ospanno.
Boże, myślałem, że masz tą tablicę z Fazmofobii.
Dzięki. Ej, jakbyś włączył głos, to by bardziej mogli się nabrać jak coś. Przecież to jest nagranie przecież.
Co?
Obróć się.
Ej, ty wyglądasz jak ospanno, chłopie.
<laughs> Ej, a ty masz stary Ouija boarda na klawiaturze.
Ej, ty jesteś ospanno?
Jestem Kamil.
Ej, poczekasz chwilę, sekundę, zrobię ci fotę. Będziesz walczył na fejmie?
W życiu.
Kamil Germany. On jest Polakiem?
Ej, rozumiesz niemiecki? Wiesz co to gemutlisz? Gemutlisz.
Ty ospanno, ospanno!
Ej, stary, nigdy nie sądziłem, że wejdę widzowi do ryja.
To jest ospanno, bro!
<laughs>
Nie, nie, poczekaj, poczekaj, ospanno, zakładam słuchawki, poczekaj, poczekaj.
Po, poznaliśmy się dogłębnie, przyjacielu.
Co ty tu robisz na Omegle? <laughs> Co się dzieje z tą kamerką? Ty też masz tak, że mnie laguje jakoś?
Nie, zajebiście, stary, wygląda jakbyś miał efekty specjalne, jest git.
<laughs> Mam jeszcze jedno pytanie.
To jest.
Jestem twoim zdaniem podobny do Bandury?
<laughs> Kurde, no w sumie trochę. No.
Taki Bandura, nie?
A grasz w G T A?
No gram.
A na fivem grasz?
Coś tam się popsuło.
Co się popsuło? To napraw, bo cię chcę do serii.
Ta.
No chcę ciebie.
Dobra.
Dawaj Discorda.
Naprawdę?
No naprawdę.
Dobra.
Obiecuję ci to.
Trzymam cię za słowo.
W niedzielę dostaniesz inwa. W niedzielę będę przy komputerze i będę dodawał ludzi na nagrywki.
Dobra.
Do niedzieli masz ogarnąć G T A, Fifi.
Dobra, załatwione. Obiecuję.
No.
Składam przysięgę.
Ja, Fifi Bandura, składam przysięgę, że dołączę do Ospanno nagrywki.
Ja, Fifi Bandura, składam przysięgę, że dołączam do Ospanno nagrywki.
Dobrze, będę wiernym nagrywkowiczem.
Będę wiernym nagrywkowiczem.
Amen.
Amen.
Jaka jest najbardziej szalona rzecz, którą byś zrobił dla kontentu?
Co bym zrobił? Co, bym, <laughs> co mogę zrobić dla kontentu? Nie, nie będę twerkował.
<laughs>
Siema, siema, przejąłem stery, witam.
Dawaj tu Fifiego, no. O, Fifi, dawaj.
Bandura Junior.
McGregor miał trzynaście, dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć.
Ty ślepy jesteś chyba.
Ja? Co robisz?
Coś, coś mocnego.
<laughs> Rekrutacja do ekipy, wersja Omegle.
Poczekaj, no ten głos mi kogoś przypomina. O, spekt. O, no faktycznie. No jest ospanno. O cholera, ile subskrypcji, aż zazdroszczę.